Już dwudziestego i dwudziestego pierwszego grudnia na rynku w Dębicy odbędzie się Miasteczko Bożonarodzeniowe. Wydarzenie rozpocznie się w piątek o godzinie czternastej i potrwa do dwudziestej, a w sobotę miasteczko będzie czynne już od godziny dziesiątej aż do wieczora. W tych dniach rynek wypełnią liczne stoiska, występy i propozycje dla całych rodzin, tworząc niezapomnianą atmosferę świątecznych przygotowań.
Będziemy mieć wielu wystawców, pyszne jedzenie, dobre picie i dla starszych, i dla młodszych, rękodzieło, dużo imprez, dużo atrakcji, koncertów, wspólne kolędowanie, rozdawanie pięknych, żywych, darmowych choinek przekazanych przez Nadleśnictwo Dębica.
Mateusz Kutrzeba, burmistrz Dębicy, zaprasza wszystkich mieszkańców miasta na wspólną Wigilię na rynku, która odbędzie się dwudziestego pierwszego grudnia.
Będziemy mieć okazję dwudziestego pierwszego grudnia w sobotę spotkać się razem o godzinie czternastej.
dwudziestego grudnia jest chyba w sobotę, tak? A nie może.
dwudziestego pierwszego.
To jeszcze raz, proszę bardzo.
Będziemy mieli okazję dwudziestego pierwszego grudnia w sobotę spotkać się wspólnie o godzinie czternastej przy wigilijnym stole i przygotowujemy dla wszystkich mieszkańców naszego miasta Wigilię. Już dzisiaj serdecznie Państwa na nią zapraszam i mam nadzieję, że tymi miłymi akcentami wspólnie wejdziemy w ten piękny okres bożonarodzeniowy.
Dla najmłodszych przewidziano szereg atrakcji i niespodzianek, w tym kolorową karuzelę oraz strefę fotograficzną, gdzie dzieci i rodziny będą mogły uwiecznić wspaniałe chwile.